Ludzie, z tej strony Sebastianik, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na czternastą kolejkę spotkania do P K O B P Ekstraklasy. Widzew Łódź zmierzy się z Wartą Poznań. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się czwartego listopada o godzinie siedemnastej trzydzieści na stadionie przy Alei Piłsudskiego sto trzydzieści osiem w Łodzi na stadionie Widzewa Łódź. Transmisja na żywo będzie na Kanał Plus Sport trzy. No i proszę Państwa, miejmy nadzieję, że Widzew zdobędzie te trzy punkty, bo my oczywiście potrzebujemy, bo chcemy się utrzymać, wiadomo, w Ekstraklasie i zostać. A ten mecz będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. A witają Państwa bardzo serdecznie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Stawka jest wysoka, dlatego myślę, że obie drużyny dadzą z siebie wszystko.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Widzew Łódź zacznie grę w następującym składzie. Tak zagra dzisiaj drużyna gości. Chyba będzie gol! Fantastyczna interwencja! Pewnie to wybronił. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Obrona, ale piłka w grze. I będzie rzut rożny. Teraz z rogu na jedenasty metr. No, próba, ale pomińmy ją milczeniem. Główka nad poprzeczką. Wycofanie piłki w pole karne. Akcja przerwana. Będzie wrzut z autu. Dobrze, ofiarnie blokuje dośrodkowanie. Udana interwencja. Piłka poza boiskiem. Wznowią od bramki.
Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści. Próba strzału. Broni. Dobrze. Wrzuca piłkę przed bramkę. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Warta wychodzi z inicjatywą. Ładnie prowadzą piłkę. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. I tak! Piłka w siatce, proszę Państwa! Wspaniałe uderzenie z woleja!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. A jeszcze piłka zdążyła się odbić, to mogło pójść w trybuny, ale trafione idealnie, zabójczy półwolej.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Strzelić do szatni gola na wagę prowadzenia, ależ to daje kopa. Nie zdziwię się, jeśli w drugiej połowie dołoży kolejne bramki.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Widzew prowadzi do przerwy z Wartą Poznań jeden do zera. No piękna bramka. Można go pochwalić za tą piękną grę Jordiego. Robimy sobie zmiany oczywiście. Miejmy nadzieję, że tak w drugiej połowie też będziemy cisnąć i wygramy to spotkanie. Jedziemy po te trzy punkty. Jazda, dobrze, widzimy się po meczu.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Bramka coraz bliżej, coś tu się szykuje. Czy to będzie dobry strzał? Co za blok! Brawo! Ściąga na siebie uwagę całej obrony. No, można było to rozwiązać lepiej. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Stefan Savić. Ładnie teraz ucieka. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wykazała się dobrą asekuracją. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Dawid Szymonowicz. Szymonowicz. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Tak, interweniował nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny. Zmiana gotowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. I teraz akcja w drugą stronę.
dziesięć minut do końca tego meczu. Patrzę na zegarek, to już może być ostatnia szansa na zdobycie gola. Szansa! Będzie remis! Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej.
Ależ było blisko wyrównania w ostatnich minutach meczu. Strzelec miał jednak pecha i piłka trafia tylko w obramowanie bramki.
No i niestety arbiter musi przerwać akcję. Zawodnik jest kontuzjowany i dla niego nie wygląda to zbyt kolorowo.
No i proszę Państwa, niestety Pawłowski ma kontuzję, więc to nie jest w ogóle dobra informacja dla nas. Miejmy nadzieję, że tak w tym meczu w Wartą Poznań no nie będzie kontuzji. Więc tak się trzymajmy. Dobrze, jeszcze parę minut i musimy wytrzymać. Trzymamy to te jeden zero, chociaż i zdobywamy te trzy punkty. Jedziemy dalej.
Kontuzjowany zawodnik już poza boiskiem. Sędzia wznawia grę rzutem sędziowskim. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Tak jest! Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.
Bardzo dobry mecz. Musi grać tak dalej, a zajdzie wysoko.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył. Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać. Oczywiście zapytany zapewni, że najważniejszy był dla niego wynik zespołu, ale nie ukrywajmy, ta bramka na pewno sprawiła mu sporą satysfakcję. Ma wszelkie prawo się cieszyć.
Proszę Państwa, ależ mecz dwa do zera pokonujemy Wartę Poznań, zdobywamy te trzy punkty. No i piękny zmiennik za Bartłomieja Pawłowskiego. No szkoda mi Pawłowskiego, że został kontuzjowany. To jest masakra, ale no piękny zmiennik, no wszedł z ławki i od razu strzela bramkę z dwudziestu metrów. No i mamy podwójne prowadzenie. Dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć!